Czy Olden Era to wielki powrót Heroesów, czy może Ubisoftowi pali się grunt pod nogami i chce szybko zarobić? Patrząc na ich podejście do Heroes HD Edition, które jak gracze przyjęli, wszyscy wiemy, brak dodatków, niedziałające mody. Oczywiście Ubisoft oraz obrońcy HD Edition mogą teraz powiedzieć, że przecież kod źródłowy do oryginalnych dodatków zaginął. A co za tym idzie, trzeba by go wtedy napisać całkowicie od zera. Nawet jeżeli założymy, że on faktycznie zaginął i nikt go już nie ma, no to dalej ludzie. Przecież Ubisoft to jest ogromna korporacja i nikt mi nie wmówi, że oni nie mają środków, żeby nie zatrudnić nawet kilku dodatkowych programistów, którzy by spróbowali może nie jeden do jednego, ale jak najwierniej odświeżyć ten kod. Oczywiście, może to by nie było jeden do jednego, ale dalej, skoro więcej osób woli raczej wracać do Complete Edition, pobrać sobie dodatkowo za darmo HOTE oraz w zasadzie moda HD, który jest tym samym, co reklamuje się właśnie HD Edition, no to mogę jedynie powiedzieć Ubisoft, z czym do ludzi. Mimo tych problemów fani trójki rzucili się na HD Edition i przyniosła Ubisoftowi bardzo przyzwoity zarobek, o czym powiem w dalszej części tego materiału. Tym bardziej boję się, że przez obecne problemy Ubisoftu gra może być robiona delikatnie mówiąc na odpierdziel. Obym się w tej kwestii mylił. Skąd w ogóle wiadomo, że Ubisoft ma problemy? Wystarczy spojrzeć na ich słupki giełdowe oraz tragiczne przyjęcia ostatnich gier, jak na przykład Star Wars Outlaws bądź Avatar, który pomimo ogromnego budżetu w zasadzie przyszedł bez echa, a pochłonął przy okazji ogromne pieniądze. Oczywiście pamiętajcie, że nie jest to żadna porada inwestycyjna. Widzimy, że Ubisoft w ostatnich latach leci w zasadzie na łeb na szyję, więc zrobienie takiego taniego projektu, którym byłaby w tym wypadku Olden Era, którą ludzie i tak by kupili, bo to Heroeski, no to w zasadzie mamy tutaj gotowy przepis na odratowanie jakkolwiek ich kulejącego budżetu. Dorzućmy do tego narrację, że przecież to jest złoty powrót do tej pięknej trójeczki, że odcinamy się całkowicie od Ashanu z części 5-7 i w zasadzie mamy gotowy przepis na sukces. Dla kogo w ogóle jest Olden Era? Z jednej strony gra stara się wracać do pól z heksami, w ten sposób odcinając się od kwadratowej szachownicy z piątki lub szóstki. Dodatkowo Ubisoft teraz mówi, że odcina się całkowicie od Ashanu z części 5 i 7 i wraca do złotej ery Heroesów, osadzając akcję przed wydarzeniami z jedynki. Moim zdaniem styl graficzny, jaki nam tutaj pokazano, bardziej przypomina jakąś generyczną grę mobilną. Trójka miała oczywiście z jednej strony taki kolorowy, bardzo nasycony styl graficzny, jednak dalej pozostawała dosyć mroczna. A tutaj, patrząc na to, co nam pokazali, no to bardziej mi to wygląda jak jakaś taka mobilka, trochę taka gra zbyt bajkowa nawet. Moim zdaniem rycerz na kucyku, którego nam tu przedstawiono, bo koniem czy innym dumnym rumakiem tego nie nazwę, no wygląda po prostu niepoważnie. Porównajmy sobie to z tym, albo nawet z tym i tym. W innych Heroesach bohater wygląda dumnie, dostojnie, spogląda na pole bitwy, a sam design jeszcze bardziej dodaje mu tej powagi.
A przez tego kucyka on bardziej wygląda jak taki wesoły rycerzyk idący ze swoimi kompanami na wesołą wojaczkę. No sorry, może to jest kwestia gustu, jak to woli, jednak kiedy patrzę na tego rycerza na kucyku z Olden Ery i porównuję go do designu innych rycerzy, których mieliśmy przy okazji poprzednich Heroesów, ten wygląda dla mnie co najwyżej śmiesznie. Co do zaprezentowanych miast, o ile design Nekropolii i przystani podoba mi się, tak nie kupuję m.in. Loch. To miasto w ogóle nie ma mrocznego, podziemnego klimatu jak Loch z innych części. Jest strasznie jasny i za bardzo taki wręcz ozdobny. Moim zdaniem ten design bardziej pasowałby do jakichś krasnoludów niż mrocznych elfów. Księga zaklęć, którą widzimy na zwiastunie, bardziej przypomina stylistyką League of Legends niż Heroeski. Ponownie, może to jest kwestia gustu, może Ubisoft chce taką stylistyką też dotrzeć do nowych odbiorców, którzy nigdy wcześniej nie mieli styczności z Heroesami? Nie wiem. Na ten moment mam raczej mieszane uczucia co do takiego stylu, jednak zobaczymy jeszcze, co przyniosą kolejne zwiastuny. Na ten moment wstrzymuję się od dalszego analizowania tego tematu. Podsumowując, mam nadzieję, że Olden Era nie będzie żadnym skokiem na kasę. Dawno nie dostaliśmy dobrych Heroesów, więc chętnie przyjmę jakąkolwiek produkcję. Niemniej, patrząc na to, co na ten moment nam pokazali tym jednym zwiastunem, jestem jednak sceptycznie nastawiony. Z zakupem premierowym na pewno się wstrzymam, poczekam i zobaczę po prostu, jak to faktycznie będzie wyglądało. Tyle ode mnie, dajcie znać, jak wy się zapatrujecie na Olden Erę oraz czy podzielacie moje obawy, bądź nie macie ich wcale wokół tego projektu. Jeżeli jesteś nowy na kanale, zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. W ten sposób przyczyni się do jego rozwoju, a my tym samym będziemy mogli sobie pozwolić na bardziej dopracowany montaż i efekty wizualne. Tyle ode mnie, widzimy się już niedługo przy okazji kolejnych filmów. Do zobaczenia!